Każdy ma swoje miejsce na ziemi, gdzie jest szczęśliwy, gdzie nie jest sam. Jeśli chcesz wiedzieć, mój przyjacielu, ja takie miejsce także już mam. Przedszkole moje, przedszkole, ja wszystkich dobrze tu znam. Przedszkole moje, przedszkole, chodź ze mną, rękę ci dam. Przedszkole moje, przedszkole, ja wszystkich dobrze tu znam.
My jesteśmy wśród małe, bawimy się przez niecałe. Uczymy się i śpiewamy, bo to robić uwielbiamy. Przychodzimy w każdy dzień, bo łezka wokół kręci się. Nasza grupa to motylki, nie tracimy żadnej chwilki. Chętnie tańczymy, śpiewamy, pyszne obiadki zjadamy. Grzeczni zawsze nie od święta, niech o tym każdy pamięta. Nasza grupa Biedroneczki to wesołe są kropeczki. Uśmiechnięte buzie mają, do zabawy zapraszają. Choć łobuzów kilku mamy, to ich też bardzo kochamy. Pszczółki to jest nasza grupa, nie ma tak, że ktoś nie słucha. Czasem hałas słychać sali, każda ciocia jednak chwali. Zawsze lubimy być w przedszkolu, bo czujemy się jak w domu. A najstarsze to są sówki, same tutaj mądre główki. Czytać Liczyć potrafimy, angielskiego się uczymy. Przy zabawie czas ucieka, a tu na nas szkoła czeka. Nasza Akademia jedyna na świecie. Wszyscy o tym wiedzą. Wy też o tym wiecie. Nasza Akademia jedyna na świecie. Wszyscy o tym wiedzą. Wy też o tym wiecie. Nasza Akademia jedyna na świecie. Wszyscy o tym wiedzą. Wy też o tym wiecie. Nasza Akademia jedyna na świecie. Wszyscy o tym wiedzą. Wy też o tym wiecie. Nasza Akademia jedyna na świecie. Wszyscy o tym wiedzą. Wy też o tym wiecie.
Przedszkole moje, przedszkole, ja wszystkich dobrze tu znam. Przedszkole moje, przedszkole, chodź ze mną, rękę ci dam. Tu na zabawę zawsze jest pora, radość tu gości każdego dnia. Wiosna czy lato, jesień czy zima, każdy na twarzy uśmiech tu ma. Przedszkole moje, przedszkole, ja wszystkich dobrze tu znam. Przedszkole moje, przedszkole, chodź ze mną, rękę ci dam. Przedszkole moje, przedszkole, ja wszystkich dobrze tu znam. Przedszkole moje, przedszkole, chodź ze mną, rękę ci dam.
Witamy serdecznie przybyłych gości, w szczególności rodziców naszych przedszkolaków, gości wspierających nas w tym roku przed ekranem oraz same dzieci z Akademii.
Minął kolejny rok w Akademii. Rok bardzo pracowity i bardzo radosny. Dziękujemy, że jesteście z nami, że wspieracie nas w każdej sytuacji. Wiele zrobiliśmy w tym roku razem, w nadchodzącym roku chcemy zrobić jeszcze więcej. Nie byłoby jednak tych wszystkich rzeczy, gdyby nie Państwa pomoc, również finansowa, ze sprzedaży zdjęć z odpisu półtora procent. W tym roku szkolnym wielkim zainteresowaniem cieszyły się zajęcia biblioteczne i wypożyczalnia książek. Dziękujemy, że włączyliście się Wy, rodzice, w codzienne czytanie z dziećmi i dla dzieci. Wśród wypożyczających i czytających książki przyznaliśmy nagrody szczególne, dyplom Mola Książkowego. I tak, pierwsze miejsce w przedszkolu uzyskała Wiktoria Rolka. Otrzymuje dyplom Mola Książkowego i książkę pamiątkową. Przeczytała trzydzieści siedem książek. Drugie miejsce w przedszkolu otrzymuje Julita Witowska. Przeczytała trzydzieści dwie książki. Trzecie miejsce w przedszkolu Aleksandra Niemiec przeczytała dwadzieścia osiem książek. Gratulujemy. Przy takiej okazji nie sposób pięknie podziękować rodzicom, którzy wspierali nas w organizacji uroczystości. Podziękowania zatem należą się wszystkim rodzicom i opiekunom, ale szczególnie dziękujemy Aleksandra i Arkadiusz Wilczewscy. Pokażemy, jak to wygląda. Pani Agnieszka i Piotr Bielak, Państwo Joanna i Jan Król, Państwo Magdalena i Marcin Janus, Państwo Justyna i Grzegorz Jodłowscy, Państwo Patrycja Skoczeń i Mateusz Ogórek, Państwo Beata i Bartłomiej Cempa, Państwo Kamila i Damian Południak, Państwo Diana i Łukasz Górowscy, Państwo Anna i Norbert Wojakowscy, Państwo Maria i Andrzej Michalik, Państwo Katarzyna i Robert Maciak. Tradycją Akademii jest wręczanie przedszkolnych Oscarów, czyli medalu Przyjaciel Przedszkola. W tym roku kapituła Akademii przyznała medale za systematyczną i wielokrotnie czynioną pomoc następującym rodzicom i opiekunom. Państwo Anna i Paweł Kozioł, Państwo Natalia i Mariusz Setlak, Państwo Monika i Stanisław Olchawa, Państwo Ewelina i Rafał Święc, Państwo Kamila i Bartłomiej Greszel, Państwo Joanna i Kamil Tokarz, Państwo Anna i Wojciech Gwiszcz, Państwo Anna, y, przepraszam, Państwo Danuta i Sebastian Szabla, Państwo Gabriela i Mirosław Zaręba, Państwo Natalia i Piotr Rolka, Państwo Paulina Juszyńska i Maciej, Maciej Rolka, Państwo Małgorzata i Jacek Świgut. Dodatkowo medal otrzymują pan Sylwester Pyzik i pracownicy sklepu A B C, pan Mateusz Sadowy, restauracja przy Starej Drodze, pan Tobiasz Tomasz, pan nasz chlebek, pani Irena Nieć z synem, nasza pani od Łączki.